Feather Client.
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 Ten niepozorny minecraftowy klient swoją popularność zyskał dosłownie z dnia na dzień, zarówno za granicą, jak i na polskiej scenie YouTube'a. Klient jest aktualnie w fazie beta, a dostęp mają do niego wyłącznie youtuberzy oraz osoby, które kupią pelerynkę za 70 zł. Ale zapewne zastanawiacie się, co takiego wyróżnia tego klienta, że w tak krótkim czasie zdobył tak dużą popularność. Czy ten klient zdominuje światowy rynek i stanie się nowym standardem podobnie jak Lunar?
Sprawdźmy to.
Tak się składa, że kilka dni temu udało mi się zapisać na darmowe beta testy właśnie tego klienta. Dlatego w dzisiejszym odcinku opowiem wam wszystko, co o nim do tej pory wiemy w mniej niż 3 minuty. Ale czym tak właściwie jest minecraftowy klient? Na rynku dostępnych jest pełno klientów, takie jak Lunar, Badlion, Blazing Pack, LabyMod, Salver, Hackshield i naprawdę wiele, wiele więcej. Wszystkie z nich mają jednak wspólny cel. Uruchamianie Minecrafta.
No ale Blueeed, skoro wszystkie klienty mają wspólny cel, to czemu ten jest taki wyjątkowy?
Tak jak już zapewne słyszeliście od niejednego twórcy, Feather Client to połączenie Lunara i LabyModa.
Przez to zostało okrzyknięte połączeniem Lunar Clienta i LabyModa.
Jest to taki LabyMod połączony z Lunarem.
Posiada on zarówno wbudowane modyfikacje znane z innych klientów, takie jak popularny licznik CPS-ów, FPS-ów czy pingu, jak i możliwość wgrywania swoich własnych, pełnoprawnych modyfikacji, jak Too Many Items czy World Edit. Feather posiada wbudowaną bibliotekę popularnych modów, ale nie ogranicza się do niej, umożliwiając wgranie praktycznie każdego pliku wykonywalnego Java. Dużo osób mówi również o tym, że Feather Client ma więcej FPS-ów niż Lunar czy Badlion. Jednak po moich bardzo dokładnych i rzetelnych testach, totally not cap, okazało się, że Feather miał mniej FPS-ów niż czysta vanilla. Przypadek? Nie sądzę. Na pierwszy rzut oka mod wydaje się bardzo czysty i estetyczny. Nie znajdziemy tutaj tłustych interfejsów z lwem narysowanym w Paincie. Mówię o tobie, Badlion.
Why you bully me?
Klienta można dostosować praktycznie na wszystkie sposoby. Od podobnego do Lunara menu modyfikowania interfejsu do koloru wiodącego całego programu. Jednak jedna szczególna rzecz dosłownie skradła serce społeczności. Mowa oczywiście o słynnym replay modzie.
Ale co to jest replay mod?
Komu to potrzebne?
Już śpieszę z wyjaśnieniem. Replay mod to narzędzie uwielbiane przez wszystkich youtuberów tworzących edity, timelapsy, tutoriale i scenki. Pozwala on nam na nagranie naszego świata, a następnie odtworzenie go, wcielając się w kamerę, którą możemy ruszać jak normalnym graczem i ustalać jej pozycję za pomocą interfejsu graficznego. Gotowy film możemy następnie zapisać w formacie MP4 i wrenderować za pomocą programów do edycji wideo. Nie dziwota więc, że po jakże udanej implementacji replay moda do Lunara youtuberzy rzucili się na Feathera. Podsumowując, Feather zapowiada się naprawdę dobrze. Jednak dużo modów jak UF mod, Voice mod i tym podobne nie działają jeszcze tak, jak powinny. Jednak jedno pytanie może was nękać od początku tego filmu. Czy Feather przebije Lunara? Na chwilę obecną według mnie nie. Dlaczego? A więc Featherowi brakuje obecnie jednej z najważniejszych funkcji, dzięki której Lunar wspiął się na sam szczyt minecraftowych klientów. Mowa tutaj oczywiście o Przed Featherem wciąż jeszcze długa droga prób i błędów na szczyt. Tak czy siak, z całego serduszka życzę im powodzenia w dalszym rozwoju, a wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Przepraszam, że był on taki krótki, ale napięty plan tygodnia nie pozwolił mi na stworzenie dłuższego. Jeśli podoba ci się moja praca, możesz zostawić łapkę w górę i suba na moim kanale. Możesz również napisać w komentarzu, czy według ciebie lepszy jest Lunar czy Feather i dlaczego. A na dziś to było na tyle. Trzymajcie się, do następnej soboty. Jalla! Przy okazji, mógłby ktoś powiedzieć, czemu Badylion włącza się tak długo?